Siemanko, witam was serdecznie w drugim odcinku z gry Until Dawn Remake. E, dzisiaj rozpoczniemy sobie pierwszy rozdział, także lecimy. Rozdział pierwszy, przyjaźń. dziesięć godzin do świtu. Aha, już jest jakiś z maczetą. Sam, przyjaciółka Hany, sumienna, taktowna, odwaga.
Halo? Jest tam ktoś?
To idziemy. E, widoczki ładne. Ale jak na wycieczkę w góry, to kiecka chyba jest kiepskim wyjściem.
Serio?
Bramę szlak trafił. Przejdź górą. No dobra. Szybko, ostrożnie. Nie ma sensu się śpieszyć. Ostrożnie. Okej.
O, cześć malutka. Głodna? Tak? <laughs> Słodziak.
Ruda Baśka. <laughs> Okej.
<laughs> Wypas.
Rdzenni mieszkańcy i motyle przepowiednie. Plemiona zamieszkujące niegdyś te góry wierzyły, że motyle są nośnikiem snów i wizji dotyczących zdarzeń mogących wystąpić w przyszłości. Od koloru motyla zależała według nich rodzaj niesionej przepowiedni. Śmierć, czarne motyle, groźba, czerwone motyle, strata, brązowe mo- motyle, pomoc, żółte motyle, fortuna, białe motyle. I tak będziemy tu zbierać takie e, totemy.
Halo!
Chris for Josh. I tu mamy jednego z nich. Obejrzyj totem, aby znaleźć przepowiednię. W momencie, gdzie jesteśmy blisko przepowiedni, obraz się robi ciemniejszy. Totem pomocy. Był jakiś ptaszek pokazany.
Ach, ach, Emily.
No nic.
Wow, graffiti aż tutaj?
Przeszłość jest poza kontrolą.
Chris? Jesteś tu? Torba jest tutaj, a ty? Chyba nie w środku, co? No proszę, co my tu mamy?
Zamknij torbę, myszkuj. No nie będziemy koledze myszkować. Zamykamy.
Może jednak nie powinnam grzebać w rzeczach.
Efekt motyla.
Chris?
Sam, hej, jesteś.
Chris leci na Ashley. Lojalny, opiekuńczy, dowcipny.
A, właśnie. Znalazłem coś wypasionego.
Co?
Nie powiem ci, musisz sama zobaczyć. Chodź, tędy.
Gdzie?
Tu niedaleko. Spodoba ci się.
O rany, patrz na to.
Odnaleziono wskazówkę list.
Myślisz, że wpadnie do nas?
No, chyba ktoś tak zakładał.
No daj spokój, przez większość roku tutaj hula wiatr, nikt tu nie zagląda.
Poszukiwany Milgram Victor. Ostatnie znane miejsce zamieszkania Blackwood. Poszukiwany w związku z podpaleniem pierwszego stopnia i rozsyłaniem gróźb karalnych. Każdy, kto jest w posiadaniu informacji na temat tego groźnego przestępcy, proszony jest o natychmiastowy kontakt z P K P B. Policja Konna Prowincji Blackwood. Lipiec dziewięćdziesiąty ósmy.
Tada! Nieźle, co?
No.
Dawaj, patrz na te śliczności.
A śliczności to chyba niewłaściwe słowo. I po co to tu w ogóle jest?
W sensie?
Co do cholery robi strzelnica koło schroniska narciarskiego?
Ej, stara, a poznałaś kiedyś ojca Josha?
A co?
Ma się za strażnika Teksasu, czy co? Pani życzy?
A nie, ty pierwszy, Chuck.
Dobra, no to lecim.
Okej, postrzelamy sobie.
Wow, a to żeś się popisał.
No, niezły jestem. Zajebisty wręcz.
Umówmy się, człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi, gdzie chce.
No, nie, nie sądzę, mała.
Wiesz, nawet twoja stara by trafiła taką butlę z takiej odległości.
No, ruda Baśka.
No, no, oczywiście nie będziemy w tym momencie strzelać, poczekamy.
Ej, pistoleiro! Zamierzasz kiedyś trafić tym czymś? Ej, snajper, transport jedzie.
Chwila, już zacząłem to ogarniać.
Rusz się, Chris, nasza bryka!
Okej, wcielamy się w Chrisa tym razem.
Kurde. Dziwnie być tu z powrotem rok po tym wszystkim.
No, serio, kiedy tylko tu zajechałam, wszystkie wspomnienia odżyły.
Szybko zleciało.
A to dziwne. Zamknięte.
Ta, a Josh o to prosił, żeby ludzie nie włazili.
Naprawdę? Jacy ludzie?
No, nie wiem. Raz podobno ktoś obcy kimał na stacji.
O, słabo.
Panie przodem.
O, jaki dżentelmen.
Okej.
Myślałam, że wagonik jest bliżej.
Chyba trzeba poczekać.
Chyba już rozumiem, czemu chcieli mieć tu strzelnicę. Ile to jeszcze potrwa?
To spora góra.
No tak. W dzień jest przepiękna, ale w nocy wydaje się groźna jak drzemiący olbrzym.
Masz już wydawcę?
Że co?
Na tomik poezji. O drzemiącym olbrzymie z lasu Blackwood.
O, goń się.
To jednak totalnie chore miejsce na dom. Nawet jak na bogaczy.
Aj tam bogaczy. Raptem kupili sobie górę.
Hotel i sanatorium w zdrowym ciele. Zdrowy duch. Okej. Kamera. Znaczy kamery ogólnie. Coś tu jeszcze znajdziemy? Chyba nie.
W końcu. Idziesz?
No wiesz, no, miałem w planie tu zostać i walnąć w kimę, ale okej.
No to wskakujemy.
Mhm, całkiem jak na studniówce.
No to siup!
Ano, ahoj, przygoda!
Ach, mam nadzieję, że to był dobry pomysł.
Co?
No wiesz, zebranie wszystkich w rocznicę. Josh serio się cieszył, że coś razem robimy, nie?
No, absolutnie tak. Wiesz, nie był taki podjarany chyba w sumie nigdy.
Dobrze, dobrze. Strasznie trudno go wyczuć i trochę się martwiłam.
Nie ma o co, to był dobry pomysł.
Mam nadzieję, że pozostali też tak myślą.
Przecież przyjechali, nie?
Dzięki! Zią, miło słyszeć.
Wiesz co, skończmy gadać o tym, co było i cieszmy się wycieczką.
Ach, wiesz, to masz rację.
Wiesz, jak poznałem Josha?
Nie?
Okej, w trzeciej klasie. Josh siedział z tyłu sali, ja z przodu. Nawet nie wiedzieliśmy o swoim istnieniu. Ale dzieciak siedzący obok Josha strzelił dziewczynie z przodu ze stanika i nauczycielka przesadziła go do pierwszego rzędu. Na moje miejsce.
Okej, no i?
No i to, że ja trafiłem do tyłu.
I?
No, obok Josha, tak się poznaliśmy. I wiesz, zostaliśmy kumplami. I tak do dziś.
Boska interwencja.
Gdyby nie to, że Ginny Simmons zaczęła dojrzewać trzy lata przed innymi, że akurat tego dnia założyła bluzkę z takim wycięciem, że było widać stanik, to kto wie? Możliwe, że siedziałabyś tu teraz sama. Albo rozmawiała z kimś zupełnie innym, a tak? Bum. Efekt motyla.
<clears throat> Jest i Jess, dziewczyna Majka. Towarzyska ambicja, impulsywność.
Rety, rety, rety. Nowi ludzie. Czas się przywitać. <laughs>
Okej.
O! Co jest, kurde?
Jess, hej!
Jessica, tutaj!
A co wy macie, jakiś zawał czy jak?
Utknęliśmy w tym cholerstwie.
Czy możesz nas wypuścić? Prosimy.
O mój Boże. Byłem pewien, że już po nas. Jeszcze dziesięć minut i bym sobie odgryzł nogę.
A fuj, Chris.
No spójrz, ile tu twardego mięcha. Sam mięsień na mięśniu.
Ta, widzę, no.
Świr.
Ej!
No, no, no. Co my tu mamy?
Chris!
No ładnie. Ktoś tu chyba leci na naszego ulubionego kumpla i gospodarza klasy Michaela Monroe.
Chris?
I chciałbym poznać te sprośne wizje, jakie nasza mała Jessica o nim snuje. Ciekawe.
Nalegaj, wytłumacz.
Oddawaj to, łachu!
Łacha drzeć, to ubaw mieć.
O, co za matą. A może lepiej niech te wasze wścibskie noski nie obwąchują każdej nie swojej kupy?
O, tak, tak, tego zdecydowanie wolę uniknąć.
Ej, Jess, opowiedz nam. No wiesz, u nas jak w studni.
Nieważne. Kiedyś się domyślicie.
Dobra, dobra, lepiej ruszajmy do schroniska. Męczy mnie już cała ta natura.
A idźcie pierwsi. Ja tu muszę chwilę zaczekać. Zobaczę, kto się jeszcze zjawi.
Misio Mike?
Co? Nie, e, inni też.
Aha. Sam?
Ale tu jest widok. Normalnie dech zapiera. Czasem zapominam, jak dobrze jest się zatrzymać i chłonąć.
Serio? Naprawdę nie mogli zbudować tego schroniska zaraz przy kolejce?
Emily, dziewczyna Mata, inteligentna, zaradna, szczerość. Pamiętam, że, jej nie, że ją niespecjalnie lubiłem w oryginale.
Bo wtedy chyba nie byłoby tam tak ładnie, wiesz?
Matt, chłopak Emily, uczynny, niezawodny, aktywny.
No to gdzie jest czerwony dywan i kwiaty?
No, nie polubimy się, dziołcha.
Siary.
Prawie jesteśmy.
W sensie tu jest jakoś tak, nie wiem.
A, yy, no tak.
Dziwnie będzie znów tu wszystkich zobaczyć.
Na pewno nie będzie jak na zwykłej imprezie. Ale może będzie fajnie.
Jest stary!
Jezu!
Jest i Mike, chłopak Jess. Odważny, porywczy, charyzma.
Cześć wam.
Michael!
Ej, szkoda, że nie widzieliście swoich min.
Facet, mało ci właśnie nie przywaliłem, kur...
Beka.
Wal się, Michael.
Luz, ludzie, no przecież jesteśmy kumplami, nie? Dajcie spokój z tą agresją, to tylko mały żarcik. Jesteśmy w lesie, trochę straszno. Wczujmy się w ten klimacik.
Poczujmy klimat? Serio? Masz coś z garem?
<laughs> Chciałem tylko rozluźnić sytuację, Em. Nie bądź taka.
Jaka?
No właśnie taka, ty zawsze taka jesteś.
Zagroź, przywitaj. Nie, na grzecznie.
Michael, kawa na ławę, dobra, bo inaczej zaraz wszyscy będziemy mieli gówniany weekend. E, sytuacja jest dziwna i każdy z nas to wie, więc złapmy dobrą perspektywę i wyluzujmy, okej?
Matt.
W siebie. Łapię, nie chcę, żeby było dziwnie.
Super. Wszystko gra?
Tak jest.
I co, zaczniecie się teraz miziać?
O tak, zaraz się tak wymiziamy. O, a tak serio, to zwijam się. Muszę zejść do kolejki.
Dobra, na razie.
Nara.
Dobra.
Nara!
Oż w mordę.
Co jest?
Ej, słuchaj, możesz je dalej sam ponieść?
Bagaże?
Tak, no. Wszystkie.
Ale czemu?
Muszę znaleźć Sam.
E, bo?
Przepraszam, po prostu muszę ją znaleźć. Zapomniałam, że chciałam z nią chwilę pogadać, zanim się wszyscy zejdą.
To nie może poczekać? Już prawie doszliśmy.
To ważne, Matt, proszę.
No okej.
W porządku? Dobra. Skoro to dla ciebie takie ważne, to wezmę i zataszczę. Ale masz u mnie dług.
Co proszę?
No dobra, jesteśmy kwita.
Przemyślę to.
Uważaj na siebie.
Widzimy się na górze, kotku. Dzięki.
Ashley leci na Chrisa. Kujon, ciekawska, wrażliwość.
No hello. Ktoś tu się z kimś spoufala. I to trochę bardziej niż ustawa przewiduje. Powinni sprawdzić datę ważności swojego rozstania.
Aaaa!
O Jezu!
<laughs> Hej, hej, spokojnie, sorki.
Matt! Oh.
Przepraszam, aż nie chciałem cię przestraszyć.
Jezus Maria, Matt!
Znaczy się, chciałem cię odrobinę wystraszyć, ale nie tak, wiesz, na serio, nie?
O mój Boże! Wiesz co, Matt?
Już, już, <laughs> spokojnie, strasznie przepraszam aż.
Nie no, spoko, okej, okej.
Co tam oglądasz? Widać coś ciekawego?
Okay. Um...
Daj zobaczyć.
<laughs>
Zmyl, zachęć. Eee, nie, nie będziemy go uświadamiać.
E, wiesz, to jest y, zepsute w sumie. Nie wiem, nic nie widać.
Co?
E,
Serio? Założę się, że znajdę jakiegoś dzika, który akurat będzie wsuwał lisa czy coś.
Nalegamy.
nie ma, w ogóle nie warto sobie męczyć oczu. Mnie od patrzenia złapał taki ból głowy, także nie, nie. <laughs>
Okej. E, luzik, skoro tak mówisz.
No, tak będzie na razie lepiej.
No, to teraz masz przekichane.
Trzymaj ręce na widoku, jesteś otoczona.
Och, kim jestem, by stawiać opór? Cóż ma począć ta ponętna rebeliantka, jeśli nie oddać się w ręce tego przystojnego wojskowego i jego kajdanek? <laughs> Sru! Trzeba mieć fantazję, dziadku!
Gdzie się chowasz, skowroneczku mój?
No.
Wow! A, a.
Palnik!
Hej!
O tak! Halo? No dalej. Hej, Mike! Bum, szakalaka!
Teraz mnie masz, niech będzie.
Czasem niepodjęcie żadnej decyzji może być właściwą decyzją.
Wiesz się, Mike. Znam wszystkie twoje sztuczki.
Czyli teraz możemy w ptaszka walnąć, ale tego nie zrobimy oczywiście.
Wow! Au!
A masz!
Znajdę cię, Jess.
I co wtedy?
Wow!
Starczy!
O nie, przeciwnie, już po tobie. O, mam cię! Koniec! Ja wygrywam.
I co, uległam?
A, chyba nie.
<laughs> Myślę, żebyś o tym wiedział.
Dobra, okej.
Ojoj, czyżbym to jednak ja wygrała?
Jesteś godnym przeciwnikiem, lodowa królewną.
Okej, to zabrzmiało dość sprośnie.
Moja pani.
Śnieżka, pocałuj. A, idziemy w romansik.
Wow, oszczędzaj się na później.
Energii mam sporo. Wracamy do schroniska.
Tak, ale to jest tak ładnie, wiesz, cudownie i w ogóle.
Wiesz, ja tu mogę zostać nawet na zawsze, o ile będziemy się cały czas pieścić.
Tylko pieścić?
Nie, nie tylko.
No, tyle, że tu zamarzniemy, zanim się porządnie wypieścimy.
Tak.
Sielanka póki co.
Witam ponownie. Jak się dziś czujemy? Hmm? Chyba podczas ostatniej sesji twoje odpowiedzi nie były do końca szczere. Jestem specjalistą z wieloletnim doświadczeniem, rozumiesz? Nie zwiedziesz mnie. Tym razem postaramy się zrozumieć powód twojego niepokoju. Weź książkę i przekartkuj. Zobaczysz zestawy obrazów, symboli. Proszę cię o wybranie z każdego zestawu tego obrazu, który najbardziej cię niepokoi.
<clears throat> Dobra. Mężczyźni. Tłumy, samolot. Utonięcie, lęk wysokości, bo mam lęk wysokości. Raczej węża. Jakoś noże mnie bardziej przerażają. Węże dalej. Klaun, strach na wróble. Kruki, krew i flaki.
A. Przestraszyłem cię, przepraszam. Dobrze sobie radzisz. Nie panikuj. Spróbuj nieco przyspieszyć. Jeśli będziesz polegać na instynkcie, to twoje odpowiedzi będą szczere, przez co więcej wyniesiesz z tego ćwiczenia.
Bardziej pająków się boję. Krew i flaki.
Strach na wróble, kto by się zombie bał. Flaki. Flaki.
To bardzo ciekawe. Dziękuję, że odpowiadasz tak sumiennie. <laughs> Pająki, strachy, podroby. To dopiero mieszanka w sam raz na szaloną piątkową noc. <laughs> A, chwila, chwila. Po raz kolejny niestety skończył się czas, ale obiecuję, znów pogadamy.
No i tym sposobem zakończyliśmy rozdział pierwszy. Tak więc zakończymy sobie w tym miejscu odcinek. Nie, ja was oczywiście serdecznie zapraszam na następne odcinki, no a póki co to by było na tyle. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!